Tak, żeby się wyrobić tylko przed nimi. W razie czego mam grenade. Dobra, tu mamy. Kurwa, ale ich jest dzisiaj. Jakby promocję w Tesco mieli. Dobra, wypierdalamy stąd, żeby nie było. Łączymy kamienia po drodze.
Get away from me!
Wow, zapomniałem, że tutaj też mogą wychodzić.
Found a piece of the meteor.
Claymory kupimy, żeby nie było potem. Na razie jeszcze nie uruchamiam. Bo jest dobrze. No i mamy tripla.
I can probably use that. It smells a delicate
Dobra, mamy kolejnego.
Are you bored?
24 pociski, kurwa.
Face up to your death!
A to mi zasłabło już. Dobrze. Tędy przejdę, przejdę. Nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, cholera. Teraz muszę iść po claymory jeszcze. Dobra, dopóki tu one nie idą, jest dobrze. Pokażę wam, co zrobić z takim claymorem. Jep, jeden. A drugi zostawiacie im na drodze, patrzcie. Hop! W późniejszych rundach będę tylko korzystał z...
Perhaps I can save his appendix. Oh, it hurts, doesn't it? Good! No, no, you aren't supposed to fall apart like that.
Wow! Wow, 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 wow. Dobra, udało się.
Dobra, czyli skrzynka jest na zewnątrz. Dobra, załączamy teleport. I lecimy już po Jaggera, bo ten Jagger jest tutaj potrzebny.
Beautifully!
Jagger, Jagger, Jagger. Psy.
That doesn't sound good.
Dobrze, że zdążyłem kupić sobie ten... Jeden ze spotów fajniejszych. Dostawiamy Claymore'y.
Poor little doggies!
Dobra. Najważniejsze, że już jest Jagger. Dobra, przeładowanie, tak żeby cały czas być na przeładowaniu. Ja specjalnie tu siedzę za tym teleportem, bo po prostu tu jest najlepsza miejscówka. Tu kiedyś w wersji... Pamiętam, że w wersji 1.1 tak było, że była możliwość właśnie siadania. Okej, mamy Maxamo. Dobra. Kolejną rundkę, dawajcie, kolejną rundkę.
Ammo to the max, yeah?
Tu jedna. I tu druga. Dobrze, dobrze, dobrze. O ty dziadu!
Leave me be!
Dobra, claymory.
That's so humorous.
Czyszczamy. Nie! Nie, nie teraz, proszę cię! Dobra, nieważne, jeszcze pociągnę tyle, ile mogę, a potem wyłączę.
Put my straw in it! And I take it out!
No chodź, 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 chodź.
Need more screams!
Ale sieka, bez kitu. Sieka totalna, sieka.
I could probably use that.
Okej, ten leży. Tak, żeby mnie nie przyblokowały te zombiaki właśnie. Wow! Hop. Dobra, mamy kabumka. Czyli kolejna atomóweczka.
Oh, the lovely blood!
Okej, mamy. I wracamy na główną halę teraz.
The flames of the damned!
Już Bowiego by się jeszcze przydał. I tak chyba zrobię. Trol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 o.
Finally, a tool worthy of my hand. Dare you touch the doctor?
Oho.
Ah, you must be pardoned.
Wow.
I'm alive!
Dobra. Muszę sobie znowu Juggera kupić. I Speedcola. Że muszę nożować na razie. Jeden, drugi. Widzicie, one nie wybuchają, jak się nożem Bowiego zabija. Okej, mamy na Juggera, to lecimy po Juggera. Niezła runda. Ja już leżę. Teleport już działa, także jest dobrze. Okej. Tempo, tempo, biegnij. A, zapomniałem, że nie ma speedcoli jeszcze. Okej, tu mamy już łódeczkę, dobrze. <laughs> Dobra, tutaj to.
Yes, she sounds like a sweet little specimen.
Okej. Na tym, na zewnątrz jest skrzynka, także nie jest źle. Ale żeby się do niej dostać, muszę otworzyć sobie parę drzwi. Także jeszcze jedną rundę muszę się przetrzymać. Kurwa. Spierdoliłem z tym nożowaniem. Mogłem te drzwi sobie otworzyć. Dobra, gdzie jest? Dobra, zabudujemy sobie bariery i może zdobędziemy trochę funduszy. Okej. O, o.
Dobra, zanim on do mnie dojdzie, minie chwila. Ja go nie będę nożował, tylko po prostu zabuduję sobie i pójdę do skrzynki w tym momencie. Bo ta skrzynka jest też ważna. Muszę zamienić bronię. Tędy. Jeszcze te tu na zewnątrz. Dobra, to zabudowana. Tamta nie jest zabudowana. Także tamtą mogę sobie na spokojnie zabudować. Tamten się człapie. Zanim on się doczłapie, ja zdążę sobie tam odbiec. A nie, mam kadłubka, dobrze. Nara. Kadłubek se niech chodzi. A ja sobie na spokojnie tutaj zrobię te wszystkie rzeczy.
I can smell my own blood. Fear me!
Mam nadzieję, że mi pońców wystarczy. Dobra, tu jedno. Tu widzę jeszcze są ze dwa dziury. No, zabudowywuj, zabudowywuj, zabudowywuj. Potrzebuję coś koło 2000, żeby tam przejść. 1000 na otwarcie, 750, jeszcze 950 na wylosowanie, także myślę, że da radę. Okej, to zabudowałem. To jeszcze to na górze jest okienko, pamiętam. Zabudowane, dobrze. I jeszcze jedno. Zabudowane, niezabudowane. Co tu jest? A, toalety. Czyli zombie wychodzą z toalety, z kibla. Nie wiem, czy je ciśnie sraczka, czy co. Whatever. Ktoś miał chyba okres. Jak widzimy. Gdzie on jest? O, jest. Dobra. Op. Teraz muszę się w hali z teleportem znaleźć.
A gift from Sam? But why?
Okej, ściągamy, ściągamy ich, ściągamy, żeby na scenie byli. Okej, idą już, dobrze. Wciągamy, wciągamy. Pierwszy, drugi. What the fuck? Ale mnie wystraszyli.
He had such will to live.
<laughs> Zapomniał o Claymorze.
Oh, his torture was so beautiful.
Lecimy. Dobra.
That must be painful.
Zobaczymy, ile przeciągnę rundę. Tędy. Dobra, mamy podwójnego.
O nie, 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 nie mogę się teraz dać zaciągnąć w tym. Udało się.
I don't die! Yeah.
Dobrze, zabudowywuj, zabudowuj.
That's so humorous.
O ty dziadu.
That will keep my patience at bay.
Okej.
Leave me be!
What the fuck, spadamy? O ty dziadu.
Yeah, what's in the heck for me?
Okej, kolejny. Przydałoby się już zalosować.
Did you feel it?
Nie stwierdzić, kiedy koniec.
Oh, I hope you do. Squishy, squishy little bug.
Dobra, mam. Tego zabiliśmy, także idziemy zalosować. Bo trochę mi się punktów nastukało. A nie, tu mam takiego powolnie kroczącego, dobrze. Ten będzie mi przeszkadzał tylko, a ten może se kroczyć. Hop. Pięknie. Ta. Wymieniamy. Daj mi coś fajnego, daj mi coś fajnego, daj. Kurwa, prosiłem o coś fajnego, a nie... Dobra, jeszcze raz. Ja jebie, dobra. To będzie niezłe losowanie, widzę. Jak mi GD... Famas.
Flesh will peel from their bones like prosciutto.
Famas. Dobra, a co zalosuje mi? Nie, chyba jeszcze zamiast MP40 nie zamieniam.
I like the funny noise it makes.
Dobra, idziemy dokupić ammo. I mamy Famasiora ładnie. Teraz się będę zastanawiał, co ulepszyć. Chyba Famasa ulepszę w tym momencie, bo jest mocniejszy. Ten perk daje nam możliwość dobrania trzeciej broni sobie. Miałem go kupić przed losowaniem, żebym mógł trzecią broń wylosować właśnie. Op.
Okej, i zatłuczemy go z Famasa już. Mam nadzieję, że on nie jest idiotą, nie poszedł dookoła. Bo ja potrzebuję być w tej hali teraz. Dobra. Idziemy, idziemy. Okej.